Cześć, dobry wieczór. Witam Cię. Bardzo miło mi, że jesteś ze mną w tą niedzielę, w ten wieczór i że masz zamiar właśnie wymienić swoje wdzięczności. Zachęcam Cię do tego. Wymień kilka z nich. Pomyśl, za co jesteś osobą wdzięczną. Przeanalizuj tydzień. Sprawdź, co wspaniałego było, za co powinieneś, powinnaś być osobą wdzięczną. Co się wydarzyło. I teraz wymieniamy te wdzięczności. Zapraszam do wysłuchania wspaniałego cytatu, który odnosi się do takiego polskiego powiedzenia: ten się nie myli, który nic nie robi. A teraz to odwrócimy. Nikt nie popełnia większego błędu niż ten, kto nie robi nic, bo może zrobić niewiele. Prawda? Wspaniały cytat. Nikt nie popełnia większego błędu niż ten, kto nie robi nic, bo może zrobić niewiele. Tylko osoby te, które robią bardzo dużo, robią coś, osiągają jakieś wspaniałe efekty swojego życia. Ci, co nie robią nic, faktycznie popełniają wielkich błędów, ale tak naprawdę popełniają największy błąd. Więc jeżeli masz problem z lękiem, z depresją, problemy w związku, trzeba zacząć coś robić. Obawa, że lepiej nie będę robił nic, bo nie popełnię kolejnego większego błędu, nie dokona żadnych zmian. Nie popełniaj starych błędów, ale na nowych błędach ucz się znowu nie popełniać kolejnych błędów. I rób najwięcej, jak to tylko jest możliwe, aby twoje życie nabierało wspaniałych barw. Cudownego wieczoru i do zobaczenia już jutro. Rozpoczynamy nowy tydzień. Z Bogiem, cześć, pa.